Witam Was w kolejnym filmie sprzedażowym. Kolejne dwadzieścia pozycji. Pierwszą pozycją będzie dirhem abbasycki. Bardzo popularny środek płatniczy w czasach pierwszych Piastów, kosztujący osiemdziesiąt pięć złotych. Pozycja druga. Niemcy, grosz miśnieński, dość ładnie zachowany, kosztujący sto złotych. Pozycja trzecia. Zygmunt drugi August, bardzo ładny, ale niedobity otokiem półgrosz wileński, kosztujący dziewięćdziesiąt złotych. Pozycja czwarta. Śliczny sześćdziesiąty rok, też trochę niedobity otokiem, kosztujący dziewięćdziesiąt pięć złotych. Pozycja piąta, również bardzo, bardzo ładny półgrosz sześćdziesiąty czwarty, kosztujący osiemdziesiąt pięć złotych. Pozycja szósta, sześćdziesiąty czwarty, podwójnie uderzony, ale z bardzo ładnym detalem, kosztujący dziewięćdziesiąt złotych. Pozycja siódma, olkuski szeląg tysiąc pięćset dziewięćdziesiąty Zygmunta trzeciego Wazy, kosztujący sto dwadzieścia złotych. Pozycja ósma, grosz yy, wileński Zygmunta trzeciego Wazy tysiąc sześćset dwudziesty szósty, kosztujący sześćdziesiąt pięć złotych. Pozycja dziewiąta, bardzo ładny półtorak tysiąc sześćset piętnasty, yy, bez haków, yy, bardzo ładny detal, moneta kosztująca osiemdziesiąt złotych. Pozycja dziesiąta, Zygmunt trzeci Waza, jest to ort tysiąc sześćset dwudziesty drugi, niedobity przez, yy, widać, że za cienko zwalcowany krążek yy, i widać, że po prostu w jednej części krążka jest niedobity. Moneta kosztująca dwieście dwadzieścia złotych. Pozycja jedenasta, yy, to jest dziewiętnasty wiek, to jest medal z okazji yy, dwustulecia yy, obrony Wiednia, kosztujący sto czterdzieści pięć złotych. Pozycja dwunasta, Wolne Miasto Gdańsk, jeden fenik tysiąc dziewięćset dwudziesty trzeci za dwadzieścia pięć złotych. Pozycja trzynasta, śliczny jeden grosz tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty z drugiej R P, kosztujący dwadzieścia pięć złotych. Pozycja piętnasta, śliczny jed-, śliczne pięć groszy, trzydziesty dziewiąty z drugiej R P, kosztujący dwadzieścia pięć złotych. Pozycja piętnasta, druga R P, zastępcza moneta wojskowa, dwadzieścia groszy dwudziestego czwartego Batalionu Korpusu Ochrony Pogranicza z Sejn, sześćdziesiąt złotych. Pozycja szesnasta, złotówka też dwudziestego czwartego Batalionu K O P, typowe dla tego nominału i dla tego typu wady blachy, kosztująca czterdzieści złotych. Pozycja siedemnasta, dwa złote Nordic Gold Dudek, dwutysięczny rok, kosztujące dwadzieścia pięć złotych. Pozycja osiemnasta, rzadkie amerykańskie dwa centy, tysiąc osiemset sześćdziesiąty czwarty rok, kosztujące sto dwadzieścia złotych.
Pozycja dziewiętnasta, Niemcy, Trzecia Rzesza, pięć marek, trzydziesty czwarty A z kościołem garnizonowym w Poczdamie, pięćdziesiąt pięć złotych. I pozycja dwudziesta, piękny, bardzo e, genialnie zachowany medal inflacyjny niemiecki z tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku, pięćdziesiąt złotych. No i to wszystko. Zamówienia możecie jak zawsze składać poprzez e-mail zawarty w opisie. No i zapraszam Was do kolejnego filmu za godzinę.